Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, no i zapraszam Was na recenzję chyba najciekawszego zestawu, jeżeli chodzi o tegoroczną falę LEGO City. Być może nie jeżeli chodzi o konstrukcję, ale bardziej zawartość zwierzęcą, <laughs> tak to sobie nazwijmy, no bo mamy słonia, mamy słoniątko, krokodyla, jakieś małpy i wiele, wiele innych rzeczy potencjalnie przydatnych. No ja na przykład się cieszę na dodatkowe zielone krzaczki. Ten helikopter wygląda chyba całkiem fajnie, no ale ta wyciągarka już chyba przeciętnie, ale jeszcze nie narzekajmy, po prostu się temu przyjrzyjmy. 525 elementów w środku, 4 minifigurki, oczywiście masa zwierząt, no i 400 zł bez grosza, to jest cena katalogowa, więc jeżeli nie musicie kupować od razu, to trochę się wstrzymajcie, te LEGO City też stanieje, bo 400 zł to jest jednak cena dosyć wysoka, nawet mimo to, że mamy tutaj aż tyle zwierząt. No nic, otwórzmy, ruszajmy, bo to jest chyba, tak jak mówiłem na początku, coś, czym w tym sezonie najmocniej się jaram. No to show must go on, moi drodzy, otwórzmy to sobie. Tutaj już mamy takie taśmy, plomby do przecięcia. No i jeżeli to jest nieuszkodzone, to znaczy, że nikt się do tego zestawu wcześniej nie dobierał. Tutaj może być pewien paradoks przy ocenie tego zestawu, no bo na pewno niektóre rzeczy mi się spodobają, no ale w klockach chodzi jednak o konstrukcję, a czy taki pojazd albo tutaj niewielki posterunek, czy one nas zachwycają? No nie wiem, mnie tak chyba przeciętnie, no ale też wiecie, są różne gusta, każdy jest inny i ja tutaj zgodnie ze swoim sumieniem wam pokazuję te sety. No i tak jak się obawiałem, jak na 400 zł, to jednak tego klocka nie ma jakoś tak turbo dużo, ale też nie jest tak źle. Podoba mi się, że dostajemy dużo piaskowych elementów. Naprawdę lubię ten kolor. Ojej, ile bananów. No nieźle. Czyli teoretycznie, jeżeli wam nie zależy, można sobie odpuścić ten najmniejszy zestaw, bo tutaj też mamy małpki. O, krokodyl. Ja oczywiście na tym holu zakupowym się trochę pomyliłem. No wiadomo, że to nie będzie nowy odlew, ale już kolor jak najbardziej. I to mi się podoba. Trochę to różnicują. Zwierząt jeszcze nie tykam. Zaraz je sobie powyjmujemy. Tutaj mamy tą małpkę, cyk, trąbę, czyli będzie trzeba trochę gdzieniegdzie powyciągać, ale nie bójcie się, razem złożymy sobie zwierzaki. No i właśnie, mała kontrowersja, to znaczy te płytki, które po raz pierwszy pojawiły się w przypadku dróg, one tutaj są błockiem, no i jakimś takim akwenem wodnym. To jest niby ok, z tego można sobie zrobić ścieżkę rowerową, chociaż byłaby chyba nieco zbyt duża. No a to jako takie przejście z drogi asfaltowej na taką gruntową, szosową, taką wiecie, nieutwardzoną, no to też ma jakiś sens, więc ten system jest rozwijany. Ale z tego, co ja tutaj widzę, No to ten słoń za mocno się nie będzie poruszał, podobnie jak ostatnio mamut. Dobra, jeszcze tyle nie gadam. Zerknijmy na plik arkusz z naklejkami. Okej, tego się spodziewałem, nie jest źle. No i tutaj będą 4 książeczki. A wiecie co? Skoro to są takie nowe zestawy, to jeszcze zerknijmy do środka. Jak to tam reklamują, jeżeli chodzi o nowe sety? Dobra, gdzie będziemy mieli najwięcej tej zawartości? No chyba mi się wydaje w czwartej książeczce, ale też nie do końca. No tutaj po prostu budujemy chyba helikopter. Tutaj byśmy budowali, aha, ten <laughs> nieszczęśliwy pojazd i są jakieś reklamówki. No słuchajcie, te zestawy to już się pojawiły na tym kanale, no bo <laughs> aktualnie też recenzujemy właśnie jeden z nich. Dobra, zielony teren. No i tutaj jakby łączymy całą tą naturalną przestrzeń. Okej, dobra. No to mniej więcej mamy temat rozpracowany. Trochę mam czasu, mam dzisiaj wolne, więc jakby tak zrobić speedbuild? Nie wiem, dużo klocków, ale powinno się udać. No to lećmy.
Już pewnie co po niektórzy myśleli, że zapomniałem o naszej tradycji wspólnego składania nowych zwierząt, ale nie, nie, nie. Co to, to nie. Tym bardziej, że tutaj mamy największego obecnie lądowego ssaka, więc trzeba mu poświęcić nieco uwagi. Do 7 ton potrafi ważyć taki słoń, no i żyją one często około 70 lat, czyli podobnie jak człowiek. Jeżeli chodzi o długość, no ponad 7 metrów też potrafią mieć, więc tutaj trzeba mieć respekt i szacunek do tych przepotężnych roślinożerców, które jak się na kogoś uprą i w stadzie zaszarżują, no to nie ma co zbierać. Tutaj, no niestety, ten słoń to będzie trochę taki mamut 2, to znaczy niezbyt mocno ruchomy, wszystko jest takim odlanym, dużym klockiem, żadne nogi, nic tutaj nie chodzą. No ale wrzućmy jeszcze te niewielkie ciosy, bardzo króciutkie, to też jest dosyć dziwne, ale wygląda fajnie. Tutaj nie ma większych zastrzeżeń. Podobnie jak w przypadku małpek, design jest świetny, ale ruchomość tak sobie. Tutaj też widać mocno tą krechę przy trąbie. Można byłoby to pewnie jakoś inaczej zrobić, chociaż niekoniecznie, no bo jakby się trąba nie ruszała, to już w ogóle byłoby naprawdę słabo. No i świetnie, że dostajemy też małego, młodego słonika. On już ma takie dosyć duże uszy i to wygląda fajnie. Ten zwierzak mi przypomina te takie małe odlewy, co były w jednym z zestawów LEGO Jurassic World. Na pewno kojarzycie, tam był ankylozaur i coś tam jeszcze, już nawet nie pamiętam. No to zróbmy sobie taką wystawkę. Tutaj mamy słonia, obok będzie mamut, no i zobaczcie, te ciosy to są już przepotężne. Jeżeli chodzi o wielkość, no tak, to jest niemalże identyczne, chociaż trochę się różni tutaj rozmieszczeniem studów na grzbiecie. No ale pamiętacie tego naprawdę starego słonia? Podobnie jak stara małpa, wygląda to średnio, no ale ruch tutaj jest niesamowity. Indywidualnie się poruszają te uszy. Tutaj jeszcze mamy taką giętą trąbę i na dodatek ogon. Można tutaj coś wygodnie nabudować, bo kilka klocków da się usunąć i to były słonie. Może wizualnie słabo, no ale ruchomość, mobilność jak najbardziej na plus. A teraz dostajemy coś takiego. Dobrze, niedobrze? No design, tak jak mówiłem, świetny, no ale wygląd to nie wszystko.
Całkiem sporo czasu przeznaczyliśmy na słonie, żeby nie było smutno temu krokodylowi, no to też poświęćmy mu trochę uwagi. Zobaczcie, on jest taki trochę jaśniejszy niż te poprzednie, wygląda to jak najbardziej fajnie, no i przeznaczono dla niego taki płytki akwen wodny. To się zgadza, bo one często prowadzą taki samotny tryb życia, a wiecie, że one się pojawiły w kredzie, to znaczy jakieś praprzodki tych krokodyli, aligatorów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest ruchomy ogon. Mamy też możliwość wrzucenia czegoś do paszczy, chociażby takiego banana, i działa to bez zarzutu. Naprawdę fajny odlew, mimo że ma już trochę lat, jak najbardziej się sprawdza. No i zobaczcie, tutaj mamy z tego jaja wychodzącego nowego gada. To może być wszystko, dinozaur, jakiś taki praptak, no albo właśnie krokodyl, aligator i tak dalej. Szkoda, że nie mamy drugiego takiego nadruku, bo to jajo to ono jest już po prostu gładkie. Chociaż w tym samym czasie to rzadko kiedy młode się wykluwają, ale im więcej unikatowych elementów, tym lepiej. Nieco ponad godzina i już naszym oczom ukazuje się ten majestatyczny, całkiem duży zestaw. Największy to tu z pewnością jest helikopter, który jest wielkości dwóch, trzech, może nawet czterech słoni. <laughs> No tak to, moi drodzy, wygląda. Zrobiłem speedbuild, więc jeżeli jeszcze nie kliknęliście, byłbym wdzięczny za jakąś łapę w górę. No i też zachęcam do oglądania tych recenzji w kolejności, bo ja się trochę odnoszę do poprzednich zestawów. Tutaj taka główna funkcja bawialna to możliwość powalenia drzewa, możliwość też wycofania właśnie tych głazów, chociaż nie jestem przekonany, czy dzikie zwierzęta właśnie tego potrzebują. Różne rzeczy dzieją się w przyrodzie i nikt jakoś nie podnosi przewalonych drzew. To się samo rozkłada dzięki mrówkom, dzięki czasowi i tak dalej, i tak dalej. Widziałbym tutaj więcej takich budynków, zabudowań należących do bazy. To by było świetne, no w innym secie niby to dostajemy, więc jeszcze poczekajmy z takimi opiniami. Fajnie wygląda błoto, trochę gorzej woda. Trzeba się temu wszystkiemu po prostu przyjrzeć. O ile od przodu te skałki wyglądają jeszcze jako tako, to od tyłu nieco gorzej. Szkoda, że do tych skał nie wrzucono jakichś sekretów, bo to się zawsze sprawdza. Z tej strony dostajemy trzy krzaki. Bardzo dobrze, że one są trochę podniesione dzięki jeszcze takim okrągłym klockom. No a ten teren raczej średnio dopracowany. Jak ja bym coś takiego umieścił na swojej makiecie kempingu, no to byście mnie trochę tam ścisnęli, więc tutaj też musimy być krytyczni, bo by się przydały jakieś groszki, coś takiego. W końcu mamy do czynienia z błotem, które się wszędzie rozprzestrzenia i klei do wszystkiego. Muszę pochwalić wygląd tego drzewa. Jest mięsiście, jest dużo liści, no i przypomina to takie sawannowe klimaty. Trochę gorzej prezentują się te zarośla, bo po prostu rzucono cztery jednakowe elementy, ale i tak nie jest źle.
Wow, ale tutaj mamy świetny klimat. Ten posterunek, ta mini lecznica jak najbardziej mi się podoba. Mamy jakieś zasilanie, co by energię solarną wykorzystać. Jest fajny taki, wydaje mi się, nowy nadruk. No i tutaj możemy sobie łatwo dźwignąć ten dach. Tam widzieliście, małpa porwała lupę. Mamy doktora, weterynarza, nie wiem dokładnie kto to, jakieś próbki, mikroskop, tutaj jeszcze więcej buteleczek, być może jakieś antybiotyki, kto to wie. W każdym razie nie są to unikatowe elementy, tylko raczej coś takiego bez nadruku i trochę szkoda. No zawsze jak mamy jakiegoś groszka, to to jest po prostu taki <laughs> groszek zwyczajny. Jest jakieś miejsce, co by sobie usiąść. No i właśnie, niektóre rzeczy łatwo odpadają, bo właśnie zgubiłem jakiś tam pręcik. Wydaje mi się, że tutaj będzie się mocno kurzyć, no ale z tym raczej nic nie zrobimy. No i też inna uwaga, możemy sobie takiej małpce wrzucić gips i bardzo, bardzo fajnie. Czyli trochę jednak da się wykorzystać właśnie te małpiszony, ale jednak brak ruchu tutaj jest na duży minus. Dość niespodziewanie najbardziej zaawansowaną, największą konstrukcją w tym secie jest helikopter. I okej, wygląda naprawdę przepotężnie. Rzadko kiedy widzimy takie wirniki właśnie z sześcioma łopatkami. Trochę tutaj to łączenie mi się niezbyt podoba, no bo widać jeden pasek studów, który trochę jest tak przesunięty. No i jak się przyjrzymy, to trochę zaczyna nam to przeszkadzać. Tutaj w ogóle ten wirnik jakoś tak bardzo leciutko jest podczepiony. Jeżeli chodzi o opływowość, to jak najbardziej ta maszyna mi się podoba. Tutaj na dole światło, są kółka, jest możliwość na przykład podniesienia tego drzewa, co je na początku przewróciliśmy. Kolorystyka też świetna, ewentualnie ten ogon w pewnym miejscu jest taki bardzo, bardzo chudziutki, ale to nie jest wielki problem. No i możemy sobie załadować tutaj z tyłu całkiem dużo rzeczy. Taki jeden pusty kontener oraz skrzynię z bananami. Niestety tej skrzyni nie ma za bardzo jak podczepić na hak, no bo nie ma takich odpowiednich klocków na górze, no i jest tutaj mało miejsca, trochę się trzeba namęczyć. A jak już włożymy i trochę tym potrzęsiemy, no to tam mamy taki szał bananowy. Słuchajcie, wszystko oczywiście wylatuje. Podobają mi się te silniki, tutaj od przodu wygląda to rewelacyjnie i jeszcze jedną rzecz muszę Wam pokazać. Prawdopodobnie to jest debiutujący nadruk. O, czy złapiemy ostrość? Jak najbardziej. No i to też robi wrażenie. Może tylko brakuje jakiejś dźwigienki, ona by się tutaj wmieściła, no ale jest naprawdę potężnie. Ten helikopter przypomina mi inny, taki z zestawu LEGO Jurassic World, który był może mniejszy, jeżeli chodzi o wirnik, ale porównywalnie porządnie wykonany.
Początkowo podchodziłem bardzo sceptycznie do tego mniejszego pojazdu. No, wyciągarka wydawała mi się zbyt krótka, jakaś taka pokraczna, ale nie jest znowu taka zła. Tutaj mamy gąsienicę, akurat na tej powierzchni średnio to sunie, ale na śliskim parkiecie albo dywanie jak najbardziej daje radę. No i możemy sobie podczepić taki kamulec i udawać, że wyciągamy go z tego jeziorka czy też z rzeczki. No, szkoda, że nie ma żadnego systemu zwinięcia tego łańcucha, tylko musimy to sobie po prostu odczepić, ale to też nie jest wielki problem. Tutaj potężne światła, potężne lusterka. Od przodu dziwnie to wygląda, trochę mi przypomina Monster Trucka, no ale za to łatwo się dostać do środka. Są jakieś zegary, też możemy sobie ściągnąć bardzo łatwo tą skrzynkę i coś zupełnie innego umieścić. Jakieś wentylatory, bo pewnie ten sprzęt jest przystosowany do takiej uciążliwej pracy i ma wiele, wiele koni mechanicznych. Tutaj nie mamy żadnych ani rejestracji, też bardzo śladowe ilości świateł. Na przodzie coś jest, coś tutaj też dostrzegam z tyłu, ale pewnie mogłoby być lepiej. Niemniej jednak to jest pojazd do zadań terenowych i jak najbardziej tutaj z tego pewnie się wywiązuje. Zobaczcie, no przydałyby się otwierane drzwi, a byłoby możliwe, żeby właśnie w tym miejscu to ulokować. Nie można mieć jednak wszystkiego. Ogólnie na plus i nawet tym razem nie mamy porysowanej szybki, więc fajnie. Dobrze wiemy, że w serii LEGO City niekoniecznie chodzi o minifigurki, ale trzeba przyznać, że podoba mi się ta różnorodność. Wiemy, kto jest medykiem, wiemy, kto jest pilotem, a kto zajmuje się raczej sterowaniem, kierowaniem jakimś pojazdem. I jak najbardziej wygląda to dobrze. Są te logówki. Szczególnie chciałbym wyróżnić doktora, lekarza, czy też weterynarza. Fajnie to się prezentuje, ale dziwne jest to, że nigdzie nie dostajemy strzykawki. Wydawać by się mogło, że jest to takie naturalne, że do którejś szuflady wrzucą nam to akcesorium. No i dobrze, że wreszcie są jakieś alternatywne wyrazy twarzy. O, tutaj w przypadku tych dwóch minifigurek. Jak najbardziej stroje porządne, no ale to jest LEGO City, więc cudów nie ma. Na ten moment moja opinia jest następująca. Jeśli już wydawać pieniądze na tą podserię, to właśnie na ten zestaw. Dostajemy tutaj małpy, słonie, mogłyby być bardziej ruchome, ale niech już tam będzie. Świetny helikopter, przyzwoitą wyciągarkę i całkiem niezły teren, bo trochę tutaj roślinek jest. Ja bym widział więcej zabudowań, jak już to mówiłem w czasie recenzji, ale być może można to sobie samemu zbudować. Elementy zapasowe, no chyba najciekawsza jest roślinka i w ogóle trochę mi tutaj brakuje takich unikatowych akcesoriów, nadruków, ale też nie jest źle. No ale w związku z tym wszystkim, na ten moment to będzie najwyższa ocena z tych nowych zestawów, czyli 9 na 10. Tutaj nie mam wątpliwości. Jakby był ruchomy słoń, to znaczy trochę bardziej ruchomy, <laughs> to zastanowiłbym się nad wyższą notą. Co wy o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach, jak dla mnie to jest całkiem, całkiem przyzwoity set.